Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was na przegląd Big Stara. Bardzo dawno nie zaglądałam do Big Stara, a ostatnio byłam w galerii, przechodziłam obok wystawy, no i wpadłam, słuchajcie, zrobiłam duże zamówienie online, bo nie wszystkie rozmiary były dostępne w sklepie. Zacznijmy od tego, że moje wymiary, linki do ubrań, rozmiary, które zamówiłam, znajdziecie jak zawsze w opisie. Na sobie mam sukienkę w rozmiarze M z bardzo przyjemnego, nieco grubszego materiału. Sukienka ma kieszenie, materiał nigdzie nie przebija. Ściągacz mamy odtąd dotąd, z tyłu również. Na szelkach i te szelki nie są regulowane. Także jest to jedna długość. Rozmiar M oceniam jako rozmiar odpowiedni. Jeżeli chodzi o długość, to przy metrze sześćdziesiąt wzrostu sięga do kostki, także jest idealna na lato zarówno do płaskiego obuwia, jak i do obcasów. Myślę, że się świetnie sprawdzi w każdej sytuacji. Wygląda bardzo dobrze, jakość materiału jest świetna, także ta sukienka w zasadzie, bo jeszcze będzie spódnica, jest jak dla mnie na wielki, wielki plus. Kolejna sukienka dzisiaj, ponownie rozmiar M. Wiecie co, już dużo rozmiarów było wyprzedanych i brałam po prostu to, co jest, z nadzieją, że jakoś to będzie. Tutaj jakoś to będzie, rozmiar jest odpowiedni, kolor zielony, materiał bardzo przyjemny, taki grubszy, nigdzie nie przebijający. Tak się prezentuje dekolt i ona, wiecie co, ma tu jeszcze takie coś, co ja nie pamiętam, jak było założone na modelce. Dałam sobie to na tył, więc nie wiem, może być na tył, może być na przód, można z tym pokombinować. Jak widzicie, szeroka, wygodna, przewiewna, fajnie, że ten materiał nie przebija, jest bardzo miękki i przyjemny. Niestety jej minus jest taki, że przy metrze sześćdziesięciu i dziewięciocentymetrowych obcasach jestem praktycznie na zero z podłożem. Także zdecydowanie jak dla mnie letnio wymagałaby skrócenia, chociaż ta falbana jest na tyle szeroka, że po skróceniu nadal będzie wyglądała atrakcyjnie, bo ona, jak widzicie, tutaj ma falbanę gdzieś tak na wysokości trzy czwarte. Jeżeli chodzi o mój wzrost, bardzo ładny, dosyć niespotykany odcień zieleni, dlatego będę się nad nią zastanawiać, jako właśnie taka typowa letnia sukienka do zarzucenia na szybko. Ostatnia dzisiaj sukienka, błękitna, była przeceniona, inne kolory nie były przecenione, ale ten błękit był przeceniony. Mam na sobie rozmiar M i jest taka trochę luźna, także ja bym osobiście jednak przymierzyła dla porównania S-kę. Materiał jest cienki, delikatny, nieprzebijający, w dodatku bardzo elastyczny, także ona się tutaj dosyć sporo będzie rozciągać i jest mięciutka. Także jeżeli chodzi o jakość tego materiału, to jest naprawdę świetna. Jak widzicie, nie ma dekoltu z przodu, nie ma też dekoltu z tyłu, dosyć mocno wycięte rękawy, także wymaga jak dla mnie właśnie takiego stanika, jaki mam na sobie, czyli bez ramionczek. Tutaj mi zostawia trochę luzu, także jeżeli lubicie takie bardziej luźne, nie zależy Wam na mocnym opięciu w okolicach talii, to ten rozmiar jest bardzo komfortowy.
Sięga tuż za kolano przy moim wzroście metra sześćdziesięciu, także naprawdę w porządku i wygląda bardzo dobrze jakościowo, dlatego rozważę przymierzenie jeszcze rozmiaru mniejszego. A teraz dwie rzeczy. Koszulka wykonana z bawełny Suprema, mam na sobie rozmiar M, także taka a la premium. Z czego pamiętam, to kosztowała około stu złotych, ale powiem Wam, że jeśli chodzi o jakość tej bawełny, no to jak dla mnie coś a la Amsin. Także cena naprawdę dobra, a jakość naprawdę świetna. Tak się prezentuje. Jak widzicie, w ramionach wszystko w porządku i ona nie jest jakaś opięta, tylko jest ładnie dopasowana w talii. Do tego mam spódnicę w rozmiarze S, jest to rozmiar odpowiedni, z takiego materiału jak sukienka, którą mierzyłam na początku, także nieco grubszy, nieprzebijający. Spódnica ma kieszenie i jest na gumę. Także świetnie, bardzo lubię tego typu spódnice, dlatego że ładnie się układają. To jest raz, szybko się je zakłada, no i punkt numer trzy, na pewno zamek nie zawiedzie. Także to jest dla mnie akurat wielka zaleta. Nie ma podszewki, no ale nie ma też takiej potrzeby. Materiał letni, bardzo przyjemny, długość też fajna, trzy czwarte, taka retro, jak ja lubię, świetna zarówno do obcasów, jak i do płaskich butów. Kolejna spódnica, jak widzicie, zupełnie coś innego. Mam na sobie rozmiar S, rozmiar odpowiedni, bardzo ładny, porządny materiał, który nie przebija. Spódnica nie ma kieszeni. Tutaj jest wiązana, ale słuchajcie, to jest tylko ozdoba, także tak się jej nie wiąże. Także świetnie, bo wszędzie jest tutaj poszywana i jeżeli wiatr będzie nawet mocno wiał, to nie będzie się rozchylać. Tak się prezentuje z tyłu, tutaj jest suwak. Tak się prezentuje w całości. Materiał Linen Blend. Właśnie ta wersja i jest sukienka z bardzo podobnego materiału, w takim samym wzorze. Znajdziecie ją u mnie na innym haulu zakupowym, na którym mierzę sukienki polskich marek. Także ta spódniczka jest naprawdę świetna i będę się nad nią zastanawiać, bo uważam, że bardzo ładnie się układa i świetnie się sprawdzi na wakacje. A teraz trzy rzeczy, mam, bo mam jeszcze buty na sobie. Zacznijmy od góry. Jest to bluzeczka w rozmiarze M, taki a la crop top, ale jest dosyć długa. Także świetnie, bo przy wysokim stanie nie widać brzucha. Rozmiar M uważam za odpowiedni, chociaż powiem Wam, że właśnie na tej wysokości talii jest nieco sporo materiału, więc tutaj fajnie byłoby mieć mniej. Natomiast w biuście jest w porządku i rozmiar S po prostu byłby zbyt ciasny w biuście. Była jeszcze biała, materiał bardzo przyjemny, elastyczny, taki nieco grubszy, także nigdzie nie przebija, można byłoby nosić ją bez stanika, aczkolwiek szerokie ramionczka sprawiają, że w zasadzie każdy stanik ukryjecie.
Do tego mam spodnie w rozmiarze dwadzieścia siedem i nie do końca jest to dopasowany rozmiar, dlatego że w talii, jak widzicie, jest sporo luzu, a jest to jeans. Jeans się na pewno rozbije, natomiast tutaj podoba mi się, że jest troszkę więcej materiału, więc jak dla mnie tu powinien być rozmiar mniejszy, a tutaj powinien zostać ten, który jest aktualnie. Jeszcze dodatkowo ich minusem jest to, że mają białe kieszenie i to widać. Także niestety trzeba byłoby się troszkę pomęczyć, żeby tych kieszeni się pozbyć, bo ja tak nie lubię chodzić. Tak się prezentują z tyłu, także jak widzicie dosyć krótkie, ale nogawka jest szeroka. Także nie są opięte i uważam, że wygląda to dosyć ładnie. Troszkę są przykrótkie, wiecie co? Jakby jeszcze do tego było ze dwa centymetry dłuższe, to już byłoby naprawdę idealnie. A na stopach mam trampki w rozmiarze czterdzieści, takie beżowe i ta guma nie jest biała, tylko też jest taka beżowa. I to mi się właśnie podoba. Już mam już jedne trampki Big Stara, dobrze mi się sprawdzają i pomyślałam sobie, że przydałyby mi się drugie, tylko tam mam rozmiar trzydzieści dziewięć i wiecie co, w trakcie użytkowania, jeżeli chodzi o takie chodzenie, tak jak idę do pracy, czy idę z-, po dziecko, do, czy na zakupy, to są w porządku, ale ostatnio byliśmy z mężem na takim dłuższym spacerze, parogodzinnym i jednak te trampki okazało się, że są jakby za krótkie, powinny być troszeczkę dłuższe, gdzieś tam mnie poobcierały, były niekomfortowe, stopy miałam ściśnięte, dlatego pomyślałam sobie, że wezmę rozmiar nie trzydzieści dziewięć, a czterdzieści i te są takie lekko luźne, ale latem, słuchajcie, też stopa trochę napuchnie i po prostu lepiej, żeby tego luzu było więcej. Jeżeli natomiast chcecie sobie kupić trampki Big Stara, ale wolicie szersze, bo na przykład macie dość szeroką stopę, to zajrzyjcie sobie na dział męski, bo tam chyba się zaczynają też od rozmiaru trzydzieści dziewięć albo czterdzieści, z tym, że są nieco szersze niż te damskie. A wyglądają naprawdę tak samo, nikt się nie zorientuje, a dla dziewczyn o szerokich stopach będą po prostu idealnie. Także taka rada, ten rozmiar czterdzieści jest bardzo wygodny i te trampki na pewno ze mną zostają. I tak się to prezentuje w całości. Są jeszcze inne modele, takie wiecie co, tutaj macie Authentic napisane, albo Big Star, gdzieś logo się pojawia w takim bardziej widocznym miejscu. Ja wybrałam sobie takie, na których nic nie widać. Jeszcze taki dodatek, jeżeli chodzi o sznurówki i tutaj wielki plus dla sznurówek tej marki, dlatego że się nie rozplątują, a zdarzało mi się w wielu innych markach, że po prostu gdzieś te sznurówki się non-stop rozplątywały, musiałam je wymieniać na gumowe, tych natomiast nie trzeba. A teraz sweterek ażurowy, rozmiar S na M, bo to jest tak jakby pomiędzy rozmiarami, z raglanowym rękawem, z taką zakładką tutaj. Byłam go bardzo ciekawa, teraz tego typu sweterki są bardzo modne, dlatego zdecydowałam się przetestować również i Big Stara. Był też inny kolor, ale akurat ten odcień niebieskiego świetnie współgra z opalenizną, świetnie się sprawdzi na lato, chociaż sweter jest dosyć gruby i ciężki, a materiał jest niezwykle przyjemny, taki naprawdę miły.
Także wielki plus. Dosyć spore są te dziury, ale przy bieliźnie cielistej, tak jak teraz mam cielisty stanik, nie wygląda to źle. Także można byłoby tak nosić, można byłoby też zarzucić na strój kąpielowy, czy jakiś ciekawy biustonosz, który jak najbardziej może być widać. Tak się prezentuje z tyłu. Myślę, że świetnie wygląda właśnie z bielą, jako taka szersza góra. Bardzo ładnie się układa, ładnie się tutaj łamie, nie ma żadnych takich linii, których ja nie lubię, prostych, tylko wszystko jest takie mięciutkie, lejące, także świetnie. I on ma tutaj jeszcze ściągacz, jak widzicie dosyć długi, ale ten ściągacz trzyma bardzo ładnie i tutaj ten dół też mi się bardzo podoba, dlatego będę się nad nim zastanawiać. Kolejne dwie rzeczy tym razem. Mam na sobie półgolf zielony w rozmiarze M. Jest to rozmiar odpowiedni, chociaż słuchajcie, jakoś dziwnie w ramionach leży. Więc no nie wiem, tutaj jest ok, natomiast tutaj tak jakby za mało. Nie do końca skrojony na moją sylwetkę. Natomiast materiał jest bardzo przyjemny, nieprzebijający. Ten półgolf również nigdzie mnie nie dusi, co jest wielką jego zaletą i ma bardzo ładny kolor. Jeżeli chodzi o spodenki, to mam je w rozmiarze dwadzieścia siedem. Znajdziecie teraz bardzo dużo tego typu spodenek z wysokim stanem dopasowanych w talii i ciętych jakby ze spodni o szerokiej nogawce. Z tym, że ja bym wzięła tutaj rozmiar mniejszy, musiałabym dwadzieścia sześć sprawdzić, dlatego że dosyć sporo jest jeszcze materiału w talii, a one i tak są szerokie, więc myślę, że w rozmiarze dwadzieścia siedem też będą wyglądać bardzo atrakcyjnie. Mają kieszenie. Jest to taki beżowy kolor, tak to nazwijmy. Materiał fajny, gruby, ale nie, nie taki bardzo gruby jak to jeans. Nigdzie nie przebijają. Ja tutaj jeszcze patrzę, ale one też mają beżowe kieszenie. Także myślę, że też dlatego to nigdzie nie przebija i wyglądają super, jeżeli chodzi o jakość. Także naprawdę wyglądają świetnie. To były wszystkie rzeczy, jakie zamówiłam tym razem. Pierwsze na moim kanale Big Star mierzenie, tak gdzie Big Star jest przez cały odcinek. Napiszcie mi proszę, jak Wam się tego typu film podobał, czy lubicie Big Stara, czy warto Waszym zdaniem tam zaglądać. Jak się okazuje, mają nie tylko dżinsy. Tak nie do końca dżinsy Big Stara leżą na mojej sylwetce. Zdarzyło mi się kupić świetne, ale wiele modeli niestety nie pasowało, ale sprawdziłam właśnie inne rodzaje ubrań i jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, także na pewno będę zaglądać częściej. Jeżeli film Wam się podobał, to poproszę o łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!